Cześć wszystkim. Tak jak wspominałem, dzisiaj będziemy robić najważniejszą rzecz na budowie. A będzie to między innymi kibelek. Kurczę, jeszcze troszkę mokre. Mokre to wszystko jest, ale to nic już. Siedzę, nic nie robię, nudzę się. Także bierzemy się za kibelek. Wybiorę sobie tylko deski. Później pokażę wam, jak przycinam je z jednej strony na równo. Jakiś tam plan mam, zobaczymy, czy to wypali. Dobra, postanowiłem, że kibelek będzie metr na metr, dosyć duży. Nie wiem, czy duży, to się tak wydaje tylko. No, łat mam 3-metrowy, także zrobimy metr na metr. Teraz potnę łaty metrówki. No i później będziemy przykręcać do kanciaków, tam jeszcze chyba wcinki porobię, ale to postaram się pokazać. I to będą metrówki. Mam okazję pierwszy raz używać piły. Piła nie jest nowa, kupiona używka, ale wygląda jak nowa. Nowa kosztuje 1200 zł. Ja zapłaciłem 6 stówek z przesyłką. No póki co działa bardzo dobrze. Według sprzedającego to jest sprzęt, który był gdzieś tam na pokazach w Anglii. Ale działa dobrze.
Dobra, 3 już mamy. Dotnę resztę i wracam. Biorąc pod uwagę, jakie te kanciaki są ciężkie, a to jeszcze mokre, ale mimo wszystko to ten kibelek będzie ważył chyba ze 400 kg. Ciągnikiem będzie trzeba chyba przewozić na budowę, ale mam nadzieję, że to troszkę przeschnie i takie ciężkie nie będzie. Dobra, to na razie na bok się jeszcze przyda. Tu możemy dociąć na wprost. Dobra, okoruję kanciaki i podocinam dół, tak żeby było dobrze, na równo. I się odezwę znowu. Oczywiście ołówek krasnoludki już wyniosły. Nie mogę znaleźć, gdzieś położyłem. Ale na szczęście drugie. Całą paczkę tak naprawdę. Często gubię ołówki. I teraz tak. Chcę zrobić wcinkę na grubość łaty, czyli to jest 4 cm. Po to, żeby było tutaj na równo z belką. Ale później jak będę kręcił deski, to równo z belką będzie. I na pewno to będzie wyglądało estetycznie. Tylko się zastanawiam, czy od samego brzegu tył mogę dać. Tył niekoniecznie na sam dół. Nie, mogę dać. Muszę dać, żeby jakaś klapa była do otwarcia z tyłu. Dobra, czyli damy na sam dół. Tu jest 6 centów. A 4 cm będzie wcinka. Tak, równo 4. Dobra, ustawimy sobie piłę. Jeśli chodzi o elektronarzędzia, to nie wszystkie elektronarzędzia mam nowe. Część kupowane są z giełdy, między innymi taka piła, tylko tarczy dokupowałem. Piła kosztowała, nie pamiętam, 80 zł, 80 zł chyba. Jest bardzo mocna, ciężka zarazem, ale jest bardzo mocna. To jest jakiś tam Chińczyk, 1500 W.
Einela. Einel. Dobra, kurczę, tylko jak to się przestawiało tutaj? Aha, tu jest, dobra. <clears throat> Teraz tak, na wysokość 4 centów. A łatę mogę przyłożyć, to samo będzie. Jak będzie trochę głębiej, to nie szkodzi. Ale postaram się zrobić to w miarę równo. Dobra. Docinka. A może też wam pokażę, tylko musiałbym jakiś kątownik znaleźć. Plastikowy gdzieś tu miałem. No. Dobra, znajdę dutko, wydubię to, zobaczymy, czy jest ok, jak nie, to jeszcze podetnę. Dobra, tu już mamy. Jedną sobie nawierciłem, nawiercimy zaraz drugą. Ustawimy pod kątem prostym. O, dobra. Ustawię teraz pod kątem prostym, przykręcimy i następny dokładnie tak samo.
Dobra, zobaczymy, czy będzie dobrze. Dobra, fajnie, chowa się. Dobra. Ustawiam pod kątem prostym. Przykręcam i następne. Jak już będzie coś nowego, dopiero się odezwę. Dobra, na tą chwilę tak to wygląda. Tu tylko mam połączone, żeby się nie przewróciło. Teraz będę robił wcinki, poprzeczki tutaj. To już będzie na siedzisko. Nic nowego, czyli cały czas tak jak przedtem było. Dzisiaj tak chyba tylko zrobię szkielet, nie dam rady więcej. Także dokończę kiedy indziej.
Ja to dokładnie wiem.
Dobra, mamy tyle. Tu tylko obciąłem pod kątem, a tu już z spalinówką. Wypuściłem łat na daszek. Muszę to teraz obrócić, trochę się robi ciężkie. I z drugiej strony też tak samo będzie. Aha, jeszcze tu muszę łatę odkręcić i wpuścić ją. To od razu to zrobię z tej strony i przechodzę na tamtą stronę. Cały czas to samo, czyli wycinam i wpuszczam łaty. Jedyne co to, kurczę, tu nie pokazałem wam właśnie. Położyłem łatę pod kątem, odrysowałem, obciąłem piłą spalinową i dokręciłem od czoła łatę i to wszystko. Się nagadałem. Dobra, to jeszcze raz. Witam w dniu następnym oczami korposzczura. <laughs> Myślałem, że akurat kamerka działa, jak docinałem tutaj. Ale powiem, o co chodzi tutaj. To jest góra kibelka. Tak będziemy przykręcać łatę. I później w poprzek będą szły kolejne łaty na daszek. Ja muszę jeszcze powpuszczać, tak jak te porobiłem. O, dokładnie tak jak tutaj te porobiłem, powpuszczać w kanciaka. Raz, dwa, trzy. No nie wiem, czy na dzisiaj nie skończę, bo jadę do pracy. No i po drugie deski są mokre. Dobra, mamy wszystkie już powpuszczane, zaraz powcinam. Przykręcę jeszcze tą poprzeczkę od daszku, tylko muszę zobaczyć, ile wystaje. Czyli od brzegu wystaje 20. 20 od brzegu. Ołówek znowu zarąbały krasnoludki. 20 od brzegu.
Na razie tak przykręcę, bo tam z tamtej strony leży na tej belce. Dobra. Tu będę musiał uciąć, bo jest za długie, ale to zaraz zmierzę ile. No i dobra, tu nie muszę przesuwać. 20, jeszcze zmierzę. 20. 20, dobra. 20, tu zmierzymy. Też ile było? Tak samo 20. Czyli tu musimy obciąć. No i dobra, zaraz postawimy i zobaczymy, co dalej. Łaty mi się skończyły. Także zostało mi tyle, ile tu widać. Obcinam łatę, te wystające. Gdzie jest spalinówka? Tu jest. No i to by było na tyle. Spróbuję to zaraz sam postawić. O Jezu. To zamieszkać w tym można.
O. No elegancko. Tutaj dotąd przyjdzie decha. Tu już będą drzwi, tylko nie wiem, czy zwężę trochę, czy zrobię na całości. Na pewno tutaj dokręcę dechę jeszcze jakąś. 12, 14, zobaczę jakie tam mam. No i co? I później najważniejsze, siedzisko zrobić. Ale to wszystko pokażę. Na dzisiaj chyba będzie koniec już. Aha, kurde, jeszcze z tyłu muszę jedną poprzeczkę zrobić, żeby było do czego przykręcić. Później deski. Mhm. Dobra, czy tu by się przydało jeszcze jeden zrobić. Jedną i tam wyżej drugą. A zobaczę, jak mam jakieś blachy, to na blachy dam, już nie będę się wcinek robił. Chociaż mogę zrobić, mam jeszcze łaty to. Dobra, to jeszcze zrobię tutaj jedną wcinkę. No i tutaj będzie druga wcinka. Już nie będę kładł, niech leży tak jak leży. Znalazłem jeszcze jedną łatę. To ją przykręcę. Na początku i na końcu daszku wypuszczam po 10 cm. Bo nie wiem, czy będę robił jakąś blachę, czy starą dachówkę położę. Ale mam to wykorzystam. Aha, miałem sobie tu jeszcze zaznaczyć. 10 centów. Dobra. I teraz tak, 10 centów, czyli mogę sobie na jednego wkręta. Dam wkrętarkę, tu jest, dobra. Na razie tak przekręcę. Byle jak, żeby drugą stronę mógł przekręcić, a później poprawię. Nie będę dokręcał. Aha, byle jak. A z zachowaniem odległości? No trochę. O, to tak zrobimy. A nie, jest 10 centów. Może 10,5. Zaraz zobaczymy. 10,2 mm. Dobra, zostaje.
Dobra. Kurczę, mogłem trochę wystawić ładnie. Dobra. I tu poprawiamy. Dobra, odmierzam 10 centów, odmierzam 10 centów z tej strony. Przykręcam drugą. Mam trochę czasu. Poprzykręcam parę desek jeszcze z boku. Tak jak mówiłem, są mokre jak jasna cholera. Ale to nic, najwyżej będą większe szczeliny, jak deski wyschną. Będzie lepszy przewiew. Dokręcam. Tu na razie nie obcinam, dopiero później obetnę. Prawdopodobnie spalinówką, nie będę się już bawił tą piłą. I tak tego nie będzie widać. Także biorę wkręty i bierzemy się do roboty. Oj, długi. Dlaczego nie robię tego na gwoździe? Bo jakby coś było nie tak, to spokojnie mogę rozkręcić, na nowo poskręcać. A to jest nieplanowane, gdzieś to tak wszystko w głowie się urodziło. Bez jakichś tam zbędnych rysunków. Dobra, zrobię jeden boczek, to się odezwę.
Dobra, trochę już mamy. Teraz tak, tam zrobiłem sobie na razie taki ogranicznik, żeby poprzykręcać dechy. Oczywiście ładną stroną do środka. Musi być w środku ładnie, a nie tam na zewnątrz. Tu zaraz porobię docinki. W zasadzie to sobie mogę iść po ołówek i odmierzyć to. O, ołówek się znalazł drugi. I teraz tak, tu będzie wcinka. Miara. A 6 cm, ale sobie zmierzę. Łata ma 6. Tutaj dół zostawiam, to będzie rewizja. 6 cm, czyli wcinka będzie 6 cm. Dobra. Tum, tum, tum. Jak to zrobić? Nie. Musimy dociąć tak. Troszkę za mało. Potem ciasno wchodzić. Kurczę, jak to teraz, żeby to dociąć? Drugą stronę. O właśnie. 6 centów, gdzie to było? Tutaj było. Dobra. Wyłamię to. O właśnie. Zobaczmy, czy jest ok. Jak nie, no to jeszcze poprawimy. Jeszcze trochę za mało. Tu jest nawet za dużo, ale jeszcze musimy tutaj nadciąć.
Gdzieś mam wyżynarkę, ale nie chce mi się szukać. Powiem wam, że z całym garażem przeprowadziłem się w tej chwili w inne miejsce. Cały swój bajzel musiałem przenieść. Przeniosłem razem z meblami, ale mimo wszystko i tak się nie mogę odnaleźć. Dużo rzeczy szukam. No i dobra. O to mi chodziło, żeby tutaj ta deska się schowała, tylnia. Tutaj celowo jest wyżej. Później jak pójdą łaty, to akurat powinno zrównać się z łatami, albo będzie troszeczkę niżej. Dobra. I teraz przykręcam po kolei deski. Tutaj też zrobię wcinkę. To i może jeszcze się zobaczymy. Okaże się, że może cały zrobię, sorry. Ale chyba nie. I to o czym mówiłem wcześniej, że były wkręty, to mi się przydało, dlatego że te najdłuższe deski zacząłem przykręcać tu, gdzie są, gdzie powinny być one najkrótsze, i później okazało się, że brakło mi desek. Więc poodkręcałem, poprzykręcałem je z przodu, a teraz spokojnie mi z tyłu starczą te krótsze deski. Także tak jak mówiłem, widzicie, czasami to warto zainwestować w parę wkrętów, a przydaje to się na pewno. Chyba że ktoś jest na tyle dobry, że nie popełnia błędów. Ja je popełniam, więc robię tak jak robię. Desek nam powinno starczyć. Ta najdłuższa, ta jest cała, dobra, czyli ta może iść. Dobra, nie będę pokazywał jak przykręcam. To raczej jest oczywiste. O, ta jest za krótka, czyli ta już musi na sam początek z tej strony. A to styknie? Styknie. Dobra. Biorę się za przykręcanie. Tyle ile zdążę. Z tego stworzę już chyba odcinek, a resztę pokażę w następnym. Trzymajcie się. Oczami Korposzczura. Chcecie zobaczyć więcej, subskrybujcie.